Lewica miała złapać oddech, a dostała zadyszki. Niektórzy mogą powiedzieć nawet złośliwie, że dziaderskiej, bo trudno uwierzyć w feministyczny zapał czy światopoglądowe, światopoglądową determinację, gdy wybory w partii odbywają się według zasady z głębokiej komuny. Kto jest twoim idolem i dlaczego Włodzimierz Czarzasty? Zapraszam za kulisy polityki, a tym samym, żeby to było możliwe, zapraszam do subskrybowania i lajkowania, a także komentowania mojego kanału. Wybory na Lewicy stały się faktem, dokonały się i mamy starego, nowego przewodniczącego, czyli Włodzimierza Czarzastego. I może nie byłoby w tym nawet nic takiego dziwnego, bo w końcu P S L również wybrało starego, nowego prezesa i tak dzieje się w wielu partiach. Ale to, że było tyle mowy wcześniej na ten temat, że Włodzimierz Czarzasty kieruje partią do kolejnego rozdania, że odda partię w nowe ręce, w młodsze ręce, że lewica ma twarz być może kobiety wreszcie. I to wszystko okazało się nic nie mającym znaczenia, nic, nic nie znaczącą, nic nie mającą znaczenia obietnicą w momencie, kiedy dochodzi do rzeczywistej walki o władzę. Nie mają znaczenia wszystkie zgłaszane deklaracje tych, którzy chcieli być kontrkandydatami. W momencie, kiedy Włodzimierz Czarzasty ogłosił, że jednak będzie kandydował, to wszyscy cichcem wycofali się i w zasadzie były to wybory rozstrzygnięte jeszcze przed ich przeprowadzeniem, bo było wiadomo, że to Czarzasty zostanie przewodniczącym, więc wszystko jak w głębokiej komunie. Ale y, oczywiście można powiedzieć, że y, Czarzasty ma wreszcie fotel marszałka Sejmu, to jest fotel drugiej osoby w państwie, bardzo wysokie stanowisko i w ten sposób może zbijać kapitał polityczny. Oczywiście może jest tak, jak mówią kuluary, Lewica zrobiła badania i wynika z nich, że trzeba dbać o swój stały elektorat, czyli jak używa się w polityce takiego określenia, średnio, poko-, średniego pokolenia, średnio starszego pokolenia. No wszystko fajnie, tylko o własny elektorat trzeba dbać, ale łowić trzeba w nowym. A w takim układzie, kiedy stawia się wyłącznie na stare rozdanie, kiedy nie ma tego nowego otwarcia, to w zasadzie Włodzimierz Czarzasty skazuje się na bazowanie na tym, na tym, co może mu dać przetrwanie, ale nie tym, co wbrew deklaracjom może mu dać zwycięstwo. Na wyborze Czarzastego najbardziej cieszy się dziś i zaciera ręce Adrian Zandberg i yy, Sławomir Mentzen, bo to oni złowią młodych wyborców. Młodzi wyborcy, którzy szli za lewicą, głosowali na lewicę, wierząc, że będzie ona orędowniczką spraw światopoglądowych w nowej koalicji, właściwie odeszli po dwóch latach rządów koalicji rozczarowani, bo sprawy światopoglądowe są gdzieś daleko, głęboko w szufladzie. O aborcji w tym układzie politycznym nie, nie będzie mowy, czyli o tej legalizacji aborcji do dwunastego tygodnia. Kwestia związków partnerskich jest dziś jakimś kadłubkiem i to kadłubkiem, na które nadal nie ma zgody rządu, daleko jest do zgody w parlamencie, do większości w parlamencie, a o podpisie prezydenta to raczej nie ma w ogóle co marzyć. Więc lewica z takiego swojego sztandarowego uzysku nie ma wiele. Lewica, która głosiła się ambasadorem czy też obrońcą praw kobiet, pokazuje wyborem Czarzastego, że kobiety są świetne jako te, które pracują i te, które tworzą tło. Ten obrazek, który znamy z ostatnich dwóch lat mężczyzn lewicy, którzy za plecami mają ustawione kobiety, Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, Katarzynę Kotulę, Małgorza-, Magdalenę Biejat, Anitę Kucharską-Dziedzic, Joannę Scheuring-Wielgus, to jest właśnie ten obraz lewicy, którą teraz konserwuje wybór Włodzimierza Czarzastego. Kobiety świetne, ale w drugim szeregu. To także nie rokuje dobrze dla tego kobiecowego elektoratu, który był po stronie lewicy. Czy, czy to nowe rozdanie, czy ta nowa siła w lewicy może się przebić? No, ukłon, ukłonem Włodzimierza Czarzastego wobec kobiet i młodych ma być poszerzenie grona kierownictwa partii. Po-, policzyłam, ilu jest nowych wiceprzewodniczących. To jak w znanym em, przysłowiu o tym, że jest więcej wodzów niż Indian. Dziesięciu wiceprzewodniczących w partii, która w sondażach nie osiąga dziesięciu procent, czyli każdy przewodniczący to trochę mniej niż jeden procent. Czy Taka lewica ma szansę na to, aby przebić się w wyborach parlamentarnych? Tak, ma szansę, tylko to jest walka o zachowanie głowy nad wodą, a nie o nabranie wiatru w żagle i wypłynięcie na szerokie wody. To nie jest lewica, która ma szansę zmienić układ sił na scenie politycznej. Ten układ właściwie wprost przeciwnie konserwuje. To nadal będzie rozgrywka między dwo-, dwoma głównymi graczami, czyli Koalicją Obywatelską i mniej lub bardziej zjednoczoną prawicą. Lewica będzie próbowała się wbijać klinem. Gdy dziś dokonały się te wybory, które, no wiadomo już, tak jak powiedziałam, w scenariuszu były rozpisane dokładnie i rozegrane jeszcze zanim się rozpoczęły, poczułam takie trochę rozczarowanie. Rozczarowanie tym, że partia, która ma być najbardziej progresywna, otwarta, reformatorska, wnosząca taki liberalny oddech do polskiej polityki, jest w sumie najbardziej konserwatywną i hołduje tym wyniesionym z głębokiej komuny zasadom, temu wyniesionego z głębokiej komuny D N A, bo ten sposób rozegrania tych wyborów, to, że one zostały właśnie rozstrzygnięte zanim się odbyły, to jest to stare lewicowe D N A i ono w postaci Włodzimierza Czarzastego dziś wygrywa. Chociażby był najlepszym marszałkiem Sejmu i chociażby z tej pozycji najwięcej dla tej lewicy u-, ugrał. Ten start, styl, sposób, w jaki zdobył tę władzę, w jaki ponownie został szefem lewicy, jest stary i dziaderski. I to nie najlepiej mu rokuje. Choć oczywiście w porównaniu, jak już powiedziałam, do mm, Szymona Hołowni, który skończył swoje marszałkowanie w sposób na własne życzenie, w sposób marny. Włodzimierz Czarzasty swoje marszałkowanie zaczął w sposób z rozmachem i imponujący. Czy lewica wypłynie, czy nie wypłynie na szerokie wody, zobaczymy. Ja dziś obstawiam, że z ledwością dotrze do kolejnego brzegu w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, czyli w roku wyborów parlamentarnych. Dziękuję za uwagę. To szybki komentarz po dzisiejszych wyborach lewicowych, które wynik był znany dużo wcześniej. Komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie, a my wkrótce widzimy się w rozmowach Aleksandry i w kolejnych komentarzach i zaglądaniu za kulisy polskiej polityki.